Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony Protex, na serdecznie kolejny materiał na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na serwerze beta, yy, na testach Barda oraz Druida. No i dzisiaj, słuchajcie, tego Barda sobie potestujemy. Głównie zależy mi na Bardzie, ponieważ Bardem gram na serwerze W pięćdziesiąt osiem oczywiście. No ale Druida też sobie zrobiłem i dzisiaj właśnie na tym nowo otwartym serwerze beta te dwie klasy sobie potestujemy i no, no jak widzieliście już <laughs> pewnie po tytule, bo ta ilość jest naprawdę kolosalna. Mamy, słuchajcie, czterdzieści tysięcy grzybów na start do testów. No domyślam się, że ani ja, ani wy nigdzie, nigdy takich, takiej ilości grzybów na, na waszym koncie nie zobaczycie, <laughs> poza drobnymi wyjątkami, tak myślę. Dlatego też naprawdę to jest ilość, którą można fajnie potestować. No i co? Ogólnie o tym serwerze beta dosłownie się otworzył parę minut temu. Nagrywam to po godzinie dwunastej, świeżutko, nawet nie mam gildii, nie mam nic jeszcze. No i jak on tutaj funkcjonuje? Pierwszy serwer beta był, był tak naprawdę testami od początku, ten te-, jest testami w late game, co to znaczy? Oznacza to to, że mm, każdy z graczy, słuchajcie, najpierw oczywiście zakłada konto, kto pierwszy ten lepszy, pięćset miejsc się zmieściło. Możecie dać znać w komentarzu w ogóle, czy udało wam się zmieścić, czy próbowaliście, czy nie próbowaliście i stwierdziliście, że nie ma co z jakiegoś powodu, bo po prostu nie chcieliście albo coś. Dajcie znać w komentarzu. No ale pięćset miejsc było, kto się, kto się wyrobił, ten się wyrobił, kto nie, no to niestety, niestety przepadło. No i, no i dobra, no i co dalej? Robimy konto, pierwszy level mamy, no i nas wylogowuje i potem nam losowo losuje level. Możemy dostać albo trzysetny, albo czterysetny, albo pięćsetny poziom. Ja na bardzie dostałem poziom pięćsetny, na druidzie dostałem poziom czterysetny, tak to wygląda. No i, no i co dalej? Mamy ten pięćsetny poziom, zaraz sobie będziemy test-, testować tego naszego barda. Może wam powiem jeszcze na szybko tutaj coś na nim, na tym bardziej zmieniło, bo to też myślę, że warto, warto, warto wspomnieć na początku. Oczywiście już z tej poprzedniej bety, z której odcinka niestety nie było, wiemy, że Bard ma teraz jedną broń, czyli ma harfę, która po prostu mu, znaczy nie, nie harfę, no harfę, dobrze powiedziałem, harfę, która mu po prostu zwiększa damage w broni. No i ze zmian z poprzedniej bety to ma trochę więcej tych obrażeń, o dziesięć procent współczynnik obrażeń mu zwiększyli, jeżeli chodzi o tą harfę, więc troszeczkę więcej bije, ale z kolei nie ignoruje już pancerza przeciwnika, więc no to jest akurat kolosalny minus. No ale to był błąd wcześniej i tego nie powinno być, więc no powiedzmy, że no to jest taka zmiana, wiadomo, która była gdzieś tam potrzebna do zbalansowania. Zobaczymy, czy teraz to faktycznie będzie zbalansowane, chociaż moim zdaniem ten bard będzie dużo słabszy od tego barda, którego, którego mamy na serwerze, na serwerze oczywiście W pięćdziesiąt osiem. No tam oczywiście wejdą zmiany, to tam też będzie słabszy, ale to, to wiadomo. Mam arenkę, jak widzicie, wszystko generalnie jest ulepszone.
Wszystko jest generalnie bardzo, bardzo wysoko ulepszone. Odbierzmy sobie to, a dobra, nieważne. <laughs> Tak, no mamy tutaj, e, nie wiem, mamy Maxruny w każdym razie, już dostępne, jeżeli chodzi o arenkę. Mamy, słuchajcie, jeżeli chodzi o misję, najpierw misję z pierwszego levelu, jak zrobicie tę misję z pierwszego levelu, możemy sobie kupić jakiegoś tutaj gryf, gryfa. Jak zrobimy misję, misję z pierwszego levelu, to słuchajcie, po tej misji, o, koło fortuny dostaliśmy, po tej misji mamy misję już z poziomów naszych, także to jest akurat fajne. Teraz mi się pewnie wszystko będzie odblokowywało po kolei. Dobra, weźmy sobie ten kawałeczek lustra, już niech będzie. No i tak to wygląda. Tak wygląda ta beta. Jeżeli chodzi o lochy, to lochy, co ciekawe, też mamy przeklikane w sporej części. Tutaj niektóre mamy otwarte, niektóre mamy zamknięte, tak to śmiesznie wygląda. Na przykład wieżę mamy na trzynastym, jakoś losowo na pięćsetnym levelu. No jest to ciekawe, jest naprawdę na pewno ciekawe rozwiązanie. No i teraz sobie spróbuję to przetestować, czy ja chcę save'ować mój charakter. No, mogę, nie mogę chyba nie save'ować na razie, jeżeli mnie dopuści do grania. No i dobra, to tyle jeżeli chodzi o tego barda. No jeżeli chodzi o druida, to mogę wam wstęp, mogę wam na szybko jeszcze powiedzieć. Druid wiadomo się zautomatyzował, czyli te maski są już brane w walce automatycznie, już sobie ich nie wybieramy. To ta, ta taka podstawowa zmiana, która się zmieniła na tym druidzie. No i teraz jest tak, że, że ten druid nie pozostaje już w formie niedźwiedzia na więcej niż jedną walkę, znaczy więcej niż jedną rundę w walce. No, było to trochę zbugowane, bo jak na starcie mam mało szczęścia, to on cały czas siedział w tym niedźwiedziu i to było trochę, trochę średniawe. No i co? I zmniejszono obrażenia w formie orła jeszcze tutaj do osiemdziesięciu pięciu procent wartości bazowej, która była wcześniej. Także to też troszeczkę nerfiki dla druida, ale no też słyszałem, że ten druid był dość mocny, więc zobaczymy, jak on będzie się prezentował teraz. No i dobra, możemy sobie coś tam w loch-, w lochach ruszyć, nie wiem, zobaczymy, jak to wygląda. Czy te lochy, no właśnie tego się obawiałem trochę, że te lochy będą właśnie dla nas takie, yy, takie, takie no średnio, średnio stawiające opór. Yy, chyba że tego trochę przeklikam, no ale nie, to jest Asteros, tutaj jak przeklikam wszystko, to i tak, yy, to i tak, kurczę, nie mamy... Hmm. dwudziesta Akademia, dwudziesta Twierdza i zerowy skarbiec. Śmiesznie w ogóle, śmieszna postać jest strasznie stworzona. Yy, czy ja mogę ulepszyć skarbiec? Dziękuję. Ulepszymy trochę skarbiec oczywiście, żeby nie sprzedać itemków co chwilę z tych lochów, bo to po prostu strata, strata czasu. To na tą dziesiątkę bym ten skarbiec wrzucił mimo wszystko. Także zrobimy to. No i co? No i możecie dać znać, czy się bawicie tutaj na tym serwerze, bo naprawdę pobawić się można, widzę już teraz, że nieźle. Z tymi grzybami, z tymi tak naprawdę niedokończonymi lochami, z wszystkim tutaj, co tu jest. Była jakaś broń w ekwipunku w ogóle. Jestem ciekawy, jak te postacie były robione. Wydaje mi się, że one były jakoś, nie wiem, skanowane, jakaś średnia z kilku postaci zrobiona czy coś. Bo ja to na przykład miałem losową broń w ekwipunku, jak się, jak się zalogowałem, tutaj by ktoś sobie broń wymieniał, nie wiem, ciekawy, ciekawy, ciekawy mechanizm, ale Mm, ale, ale, no i dobra, będzie mi to wyskakiwało co chwilę. Dobra, no przeklikam ten Asteros, bo tutaj chyba będzie bez oporu cały. Mm, możemy sobie z tego przeklikać i kurczę, gdzieś tu będzie opór, może tu, może w trzynastym piętrze będzie dalej, o... nie, chyba nie. Ale dalej już powinien być, dalej już powinien być. Tam powiedzmy od tego siódmego, ósmego przeciwnika. Dobra, no posprzedaję to wszystko, bo mm, to chyba, chociaż ja tu mam dużo na plus niektórych itemów. Dobra, no to możemy wymienić coś tam. Mm, coś tam, coś tam można sobie, mm, sobie wziąć. To było ulepszone ileś tam razy, nie wiem ile w sumie. Razy szesnaście to było? Niemożliwe. Czy tam razy, razy piętnaście. Dobra, nieważne, nieważne, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Spróbujemy sobie przetestować tam tego, tego, druid, tego barda oczywiście. Tylko chcę się dokopać do trochę mocniejszych lochów. No i tutaj już może będzie jakiś opór. No i dobra, zwiększyło nam obrażonka, fajnie, bez kryta teraz. O, i tutaj za sto pięćdziesiąt baniek, no nieźle, no nieźle. Tutaj też fajny item do podmianki w sumie. Więc też by można było wymienić. Faktycznie, no jest to ulepszony mo- mocno bardzo. A jak to wymieniam, to... Nie, no też mogę razy piętnaście. Dobra, wrzucę razy czternaście, tutaj też poprawię trochę i zostawimy sobie na razie takie coś. Możemy też zdążyć do jakiejś gildii, chociaż tu wszystkie gildie raczej będą bez, bez żadnych procentów, więc to raczej nie ma zbytniego sensu. Dobra, zobaczmy dalej. Teraz na zwiadowcę, jak sobie poradzi. Zwiadowcę, która nam już trochę bije. Dobra, jest one shot, no ale to wiadomo, są jeszcze niskopoziomowe lochy. O, i na maga. Dobra, na maga już nie było one shota. Słaby, słaby strasznie w ogóle hit za czterdzieści dwie bańki. Jak na kryta to bardzo słabiutko. Teraz pięćdziesiąt cztery już się poprawiło. siedemset obrażeń na plus, ok. To sobie chyba, chociaż ja chcę dobrać w sumie, się zastanawiam, może, może będziemy trochę słabsi w tych lochach teraz, to trochę więcej się uda stestować, bo jak wezmę sobie taką, taką mocarną broń, to, to potem nie potestujemy za dużo, więc spróbujmy może. Tornado będzie średnią opcją, no chyba tylko strefa mroku tak naprawdę może mnie tutaj jakoś uratować. Dobra, Asteros w strefie mroku, może to jest, to jest opcja. Okej, dobra, tak, to powinna być opcja, tutaj już jest troszeczkę opór, więc zobaczmy, no jest, są, są te kryty, są te kryty dalej mocarne tym bardziej, ale wydaje mi się, że mniej mocarne niż wcześniej, bo wcześniej to ja naprawdę mógłbym tutaj na hita, dobra, no tutaj, tutaj już na pewno dobijemy, ale kurczę, wydaje mi się, że ten bard jednak troszeczkę, troszeczkę w plecki dostanie. Oczywiście nie stwierdzę tego po pięciu minutach grania na becie, ale, ale wydaje mi się, takie mam przynajmniej przypuszczenia, że tutaj jak się trochę to potestuje, to no to ten bard będzie jednak nie to, że niegrywalny, ale będzie taką po prostu zwykłą, totalnie yy, zwyczajną klasą, która nie będzie się wyróżniała za bardzo w P V P, nie będzie się za bardzo wyróżniała w, w P V E, no i może troszeczkę podupaść, yy, ale to oczywiście, to oczywiście zobaczymy jeszcze, bo Być może będzie całkiem, całkiem przyjemna. No dobra, no to chyba myślę, że na razie zostawimy tego, tego, tego tutaj barda. Wydaje mi się, że zmiany na bardzie są dużo bardziej jasne, aniżeli właśnie te na druidzie. I tym druidem by się wypadało zająć. No są te hity, są te hity ładne. Jakoś to wygląda, ale no ale jak widzicie, tutaj, no powiem wam szczerze, że też ciężko mam trochę porównanie, z porównaniem tego, bo tutaj jest opór, a nie wiem, czy to jest opór, bo mam taki poziom, czy co. Tak jak, tak jak wiemy, jak już się na przykład zaczyna od zera, na przykład na, na dwusetny poziom czy cokolwiek, jak nie ma lochów i tak dalej, to wiadomo jest na którym poziomie jaki opór stawiamy jakieś lochy, można porównać te klasy. No tak, jak się ma wszystkie lochy otwarte, no jakieś na jedenaste na przykład tornado, no to naprawdę ciężko mi to porównać. Czy na takim levelu powinienem mieć problem z danym lochem, czy nie. To by była też, to też fajny bardzo, też fajny bardzo aspekt porównawczy. No ale dobra, to myślę, że sobie zostawimy na razie tego naszego bardzika i przejdziemy na druida. Druid poziom czterysetny, czyli też troszeczkę, troszeczkę inny w sumie. Ale trzysetki nie dostałem na żadnym koncie, to ciekawe. No trzysetka to taki nie do końca late game też. Ale, ale dobra. Mamy tego naszego druida, kupmy mu tutaj gryfa, żeby ładniej wyglądał i no i zobaczmy, zobaczmy, słuchajcie, tego druida naszego, te zmiany. No tutaj za dużo tych zmian nie ma, tak jak już wspominałem. No może się nie będę powtarzał, ten orzeł do osiemdziesięciu pięciu procent i postać niedźwiedzia nam nie zostaje. Zobaczmy arenki czy na ręce, ok, tu mamy jakiś czterysetny poziom. Zobaczmy, jak sobie z bardem radzi, zobaczmy, jak sobie z bardem poradzi. Ten nasz druid, nie wiem dlaczego, okej, <laughs> bije, bije z broni. No ale dobra, bije z broni, okej. Na razie jesteśmy na, na tym chyba naszym niedźwiedziu. Dobra, tu wleciał orzeł, no i poskładał, <laughs> no i poskładał, okej, dobra. Także ład, ład, ładnie to poszło. Wygraliśmy sobie z jakimś tutaj kolejnym, dobra, tutaj może przewiniemy trochę tą arenkę, żeby nam się pojawił jakiś kolejny gracz, który no będzie dla nas konkurencją. Gdzie te czterysetne levele są? Kurczę, no troszeczkę, troszeczkę chaos jest na tej becie, troszeczkę jest chaos moim zdaniem, mm, ale, ale tutaj no, no dobra, tutaj nie znajdziemy, znajdźmy po prostu może w sali chwały, będzie łatwiej. Dobra, mamy jakiegoś berka, czterysta pierwszy poziom, zobaczmy, jak to wygląda z berkiem. Ok, jest tutaj hicik z orła, no i potem zostaliśmy poskładani, <laughs> okej, dobra, nieważne. Zobaczmy, zobaczmy. Dobra, jest ładny hit, mm, skrytem. Dobra, tutaj ładuję, okej. No wydaje się to spoko, wydaje się to spoko, powiem wam szczerze, że mnie jakoś kompletnie nigdy ten dru-, druid do siebie nie, nie ciągnął, yy, dlatego też nigdy w te zmiany na druidzie się nie zagłębiałem, yy, zawsze byłem z nimi do tyłu.
Teraz mniej więcej zrozumiałem, jak to działa i wydaje mi się, że ta opcja mm, automatyzacji jest potrzebna, bardzo potrzebna. No ale też wiadomo, z drugiej strony to takie po prostu się zamienia w to, że tam jednak musieliśmy trochę myśleć, czy może nam się uda bardziej wybierając właśnie maskę wojownika, czy maskę zwiadowcy jeszcze za dawnych czasów i tak dalej, czy nam się bardziej uda pokonać przeciwnika. A no a teraz po prostu bierzemy sobie klasę, która robi automatycznie coś jak każda inna i nie trzeba się nad, nad niczym zastanawiać. To ma swoje plusy i minusy oczywiście. Myślę, że w sumie takie komplikowanie takiego zwykłego klikera jak Shakes and Fidget to też może trochę nie ma sensu, ale z drugiej strony jednak to było takie takim elementem, można powiedzieć, trochę, trochę ciekawym i urozmaicającym rozgrywkę. No ale, ale jest jak jest. Taka zmiana wydaje mi się, że jednak była potrzebna do tego balansu, no bo w P V P sobie nie, nie dobieram pod konkretnego przeciwnika, tylko konkretny przeciwnik dobiera sobie, sobie pod nas rzeczy, także, także wydaje mi się, że to było po prostu potrzebne. No i też dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie o tych zmianach, takiego wiecie, z, na przykład z Barda, na którym też można było te trzy bronie wybierać, a została tylko jedna, tutaj z Druida też można było maski wybierać i zostaje tylko jedna takiej automatyzacji. Dajcie znać, co, jaka jest wasza opinia w tym temacie. No i co? No i chyba to, to było chyba tyle. Ja teraz wam nie będę za bardzo tutaj przytaczał wielkich rzeczy o, o zmianach. Powiedziałem tylko, co się zmieniło, jak to działa i po prostu króciutko sobie bardzo stestowaliśmy. No ale oczywiście takie, takie coś wymaga dużo dłuższych testów i tutaj w te parę minut naprawdę nie, nie będę teraz nie wiadomo czego robił i szukał nie wiadomo jakichś rzeczy czy jakichś błędów, bo to po prostu wymaga dużo, dużo mm, większego zaangażowania i dużo, no dłuższej gry po prostu. No trzeba pograć tych parę dni, żeby coś takiego znaleźć, a nie, a nie zrobić to w parę minut. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, pamiętajcie o łapce, subiku, dajcie znać koniecznie, co sądzicie, co sądzicie o nowych zmianach na druidzie. No i słuchajcie, ja teraz też będę miał troszeczkę więcej chyba czasu na robienie materiałów, bo skończyłem sesję, chyba wszystko zdane z tego co widziałem, także, także fajnie udało się i jest z głowy na razie, więc teraz trochę więcej jest, mam czasu na robienie odcinków dla was. W związku z tym myślę, że te, tych odcinków też w związku z tym będzie pojawiało się po prostu więcej. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, siemaneczko.